Hej, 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 witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Farminga dwadzieścia dwa. Powiem wam, że szukałem, kurna, dlaczego to tak się wolno robi, ale nie wiem. Nie mogę dojść. Czego one tak osłabły, nie mają za bardzo siły. Zastanawiam się, co zrobić z tym sianem, czego, czy go trzymać, czy go sprzedać w cholerę całego. Tu jest ładny kawałek ziemi, można będzie oborę sobie tu postawić. Ciekawe, ile to kosztuje. Trzeba będzie sprawdzić, czy to jest z tym gospodarstwem się kupuje, czy bez. Wolałbym bez, bo na cholerę mi to gospodarstwo tu.
Ale sprawdźmy sobie aż, wiecie co, aż dla świętego spokoju muszę, muszę to sprawdzić. Mm. Myjeczka, tereny i to. Aha, czyli ten teren jest cały mój. Tak, to jest mój teren. Hmm. Czyli ja sobie tu spokojnie mogę budować. Tak, oprócz gospodarstwa, czyli to całe jest moje. Ładny, prosty teren. Kurde, pasuje. Dobra, wrzucamy. Ciekawe, ile tych belek mam. Pewnie naraz nie zabiorę. Widzicie, czyli źle nie stoimy normalnie, kurde. Mamy własny plac, na którym będzie można tą oborę dla krów pobudować. Tylko ciekawe, ile kosztuje teraz taka obora. Pewnie na pewno parę groszy kosztuje, tylko ile? No, potrzebujemy takiej niedużej, co? Na parę krówek tylko. W sumie na początek, żebym jedzenie dla tych krów miał jakiekolwiek. No ale zbudować oborę i teraz jeszcze kupić krowy, to też jest dodatkowy koszt, kurde no.
Tak myślę, co tu teraz wykminić z tym. Dobrze, że mam długi trzonek przy widłach. Właśnie będzie mi tu spadać, kurde. Ja nie chciałbym tego po drodze pogubić. Niestety pasów to my tu nie mamy. No niby zapakowałem, ale tej tutaj to ja nie wierzę. Dobra. Wejdźmy sobie do sklepu w takim układzie w budowę. Zobaczmy sobie zwierzęta i krówki. I taką małą oborę bym chciał sobie zbudować. Ta to, to jest za duża. A trzydzieści krów w sumie nie taka by była zła. No powiem wam, że całkiem, całkiem to wygląda. Hmm, by sobie ją tutaj strzelił. Postawiłby sobie tutaj pryzmę.
Bo tu mam jakąś na dziesięć krówek. Nie na to to w sumie byłoby mnie stać nawet. Ale ta, ta jest taka małopolska. Tu jest na trzydzieści krów. Ale to bardziej taka łąkowa. Tu już mam znowu takie wielkie. Tu mam za dwadzieścia tysięcy na trzydzieści krów. No i taka byłaby dobra. Też. Można by sobie postawić tam sobie jakąś wiatę na... Hmm. Hmm. Pomyślę, gdzie by to było zbudować tutaj. Dalej się odsunąć. Tam bym chciał mieć wjazd. Czy gdzieś tutaj musi być. Stoi. Dobra. To to mamy. Teraz musimy sobie dać jeszcze budynki i zbiorniki. To jest zbiornik? Nie, to nie jest zbiornik. To silos jest chyba. Sterta obornika. To to za wielkie. Hmm, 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 hmm. To nie. Tu mam chyba na trzydzieści tysięcy. Ten będzie za duży. Ale takie coś byłoby, kurczę, powiem wam, że nawet, nawet i se tutaj zamontować to. No przekręć sienie w tą stronę, no. Ideolo. Ideolo. I teraz jeszcze jakiś... O matko. No i takie coś se tu gdzieś pacnę. Tu bym miał wjazd. To w sumie można go gdzieś tutaj... Zobaczcie, ile ja tu jeszcze mam miejsca. Ten to za wielki. Ale to by były nawet, nawet. Albo taki... O kurde. Nie, to jednak któryś z tych musiał być.
Tu będzie płot. Nawet tu. I można sobie w razie czego dobudować jeszcze jeden, i bo się ładnie stakują ze sobą. Tylko mi się tutaj teren spaskudzi. Ale dobra, stawiamy to. Teren sobie zaraz wyrównam. Chyba. Zaraz nie będę miał pieniędzy. Wiecie, jak to było? Wielkość pędzla i siła to L. Jak to wygląda? Właśnie, tu się teraz, kurde, nie wygląda to dobrze. Musi zostać w ten sposób. Damy jeszcze trochę. I teraz sobie to trochę ugładzę. Jak to wygląda, najwyżej później sobie będę poprawiał. Dobra, to mamy. I budynki jeszcze jakąś szopę sobie tu muszę pobudować. Lub jakąś stodołę jakby znalazł. Nie. Garaż za mały. E, tutaj powiem wam, że to jest fajne. Fajny budynek. Tylko muszę się tu gdzieś teraz wpasować z tym budynkiem. Mm, za mocno. Dobra. Pach. Stoi, stoi. I to później trzeba będzie ogrodzić jeszcze. Ale to już później.
Nic mi to nie da. Ha, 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 bo ona nie, nie kipuje. Czyli chciał, nie chciał, trzeba będzie wziąć to wszystko, zwalić i poukładać. O, można i tak. Zapomniałem, że mi się kombajn za-, zakleszczył i nie mogłem nim ruszyć. Musiałem sobie trzystu chłopa włączyć. Dobra, i to tylko poukładam. Na razie tylko pod dach. Na początek już jakieś jedzenie dla tych krów będzie. Czekajcie, wyłączymy te, te trzystu chłopa, bo mnie będzie denerwować. Dobra. To układanie też tutaj coś czuję, nie będzie za, za wesołe. Chyba żebym do tego dopchał i już tam drabiny i tak nie będę pewnie używał. No właśnie. Tylko że tu chyba kolizji nie ma. No może i jakaś tam jest. No łap.
I więcej nie będzie. Ostatnia. Wiedziałem, że to tak będzie wyglądało. Kurna, będę się denerwował. Bo tu kolizji nie ma. Dobra tam. Byle jak. I tu sobie można będzie jeszcze ustawić do góry. Nie ma dużo, więc się nie ma tutaj co nad tym za bardzo. Dobra. Gdybym miał dużo, to miałbym duży problem z tym. Kurde no. A że nie mam dużo, to może se leżeć jak tu se, jak tam się mu podoba. No właśnie, kurde, układanie tutaj tych belek to jest. No. Złap mi to. <laughs> Jeszcze parę sztuk. Dzisiaj odcinek wyjdzie troszeczkę dłuższy.
Elegancko. I pięknie to wygląda. Dobra, moi drodzy, kończę odcinek. Do zobaczenia, cześć.